Wiem, że to niewiele zmienia, ale to nie ja wykonałem pierwszy krok.
That's a lie. You bought me a latte.
Kłamiesz, kupiłeś mi kawę.
Hey, guys.
Cześć.
We were having problems.
Mieliśmy problemy, o których wiedziałeś, bo ci się z nich zwierzyłem.
Problems that you knew all about because I confided in you. And what'd you do with the information? You used it to get Jordan into bed, didn't you?
I co zrobiłeś z tą wiedzą? Posłużyłeś się nią, żeby przespać się z Jordan.
Didn't you? Perry.
A może nie? Daj spokój, Perry. Won.
And finally, the reason Dr. Cox and his wife got divorced became abundantly clear.
I wreszcie dowiedziałem się, dlaczego dr Cox rozwiódł się z żoną.
Yes.
Tak. Do środeczka.
Get in there. Say it.
Słucham.
Don't be too hard on yourself, sir. You only been playing this game for like 56 years.
Jestem twoją sunią. Proszę się nie dołować. W końcu gra pan w to dopiero od 56 lat.
Dr. Kelso, is this young man a guest of yours?
Czy ten młody człowiek jest pańskim gościem?
Dave, I've never seen him before in my life.
Pierwszy raz go widzę na oczy. Naprawdę?
Dave.
Dave?
Hey, man, you don't got.
Nie musisz.
Oh, yeah, I do.
Muszę.
Don't you run from me. Don't, hey.
Kelso.
Hey, Jack Daniels, what's cracking?
Moja boska kuzynka gra dziś ze swoją drużyną mecz siatkówki.
Look, my hot cousin, her volleyball team has a game tonight. Tall girls, tiny shorts.
Wysokie laski i krótkie spodenki.
You in?
Wchodzisz w to?
I think I got a pass.
Chyba dziś odpuszczę.
Oh, I get it. All right, you're still in Perrino's corner, but that's okay, buddy.
Rozumiem, nadal jesteś w drużynie Perlino.
Look, just word to the wise, all right?
Nic się nie stało, tylko pamiętaj, uważaj, do kogo się podczepiasz.
Just be careful who you hitch your wagon to. I mean that.
Serio.
Yikes. I gotta go.
Muszę lecieć. Mogę ci postawić dom?
I guess sometimes it comes down to loyalty.
Czasem wszystko sprowadza się do lojalności.
Hey, Dr. Cox.
Nadal nie gadamy w kiblu, młody.
You know what's weird?
Wiesz, co w tym wszystkim najdziwniejsze?
Never blamed Jordan. I was the chief resident. I was here all the time, and I always made damn sure she knew she came second.
Że panu wolno gadać? Nigdy nie winiłem Jordan. Byłem szefem rezydentów, ciągle tkwiłem w szpitalu i dawałem jej odczuć, że jest na drugim miejscu.
God almighty, I'm trying harder this time. I just hope I'm doing the right thing.
Ale na Boga, tym razem naprawdę się staram.
Who cares if Jordan wants to keep it a secret?
Kogo obchodzi, czego chce Jordan?
Tell him it's his baby. Scream it from the mountains.
Powiedz mu, że to jego dziecko.
Dr.
Wykrzycz to z najwyższej góry.
Cox!
Doktorze Cox?
Oh, there you are.
Tu jesteś.
Hi, handsome. How are you?
Cześć, kocie.
Oh.
Co u ciebie?
Hello, DJ.
Cześć, DJ.
Hey, Jordan. How you doing?
Cześć, Jordan, co słychać?
Around here, you have to grab hold of the littlest victories.
W tym miejscu trzeba cieszyć się nawet z najmniejszych zwycięstw.
Whether it's victories over your insecurities
Czy to nad własnymi kompleksami?
Dr. Kelso.
or securities victory over you.
Czy odniesionych przy pomocy kompleksowej ochrony?
Either way, you've got to choose your battles.
Tak czy owak, lepiej nie porywać się z motyką na słońce.
I want you to tell her the truth, damn it, all right?
Chcę, żebyś powiedział jej prawdę, że jesteś potworną, żałosną, podstępną imitacją człowieka.
Tell her that you're a surly, devious, horrible excuse for a human being. Who's that?
Kto to? Mój syn.
It's my son.
Oh my God, JD.
Boże, J.D.
I'm sorry. I didn't even see him there.
Przepraszam, nie zauważyłem go. Nie, cieszę się, że to usłyszał. Ważne, żeby zobaczył, jak świat traktuje ludzi naszego pokroju.
I'm so sorry.
Bardzo cię przepraszam. A ty co za jeden? Idź sobie, spadaj.
All right, stick around.
Ale już. Dobra, możesz zostać. Wersja polska na zlecenie Comedy Central Masterfilm. Tekst Wojciech Góralczyk, czytał Jan Czernielewski.